Cześć, dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w trzecim dniu Vlogmasu. Jest, słuchajcie, godzina za 10 11. Ja przyszłam zrobić sobie pielęgnację, jesteśmy już po śniadaniu, mieszkanie ogarnięte, ale mieliśmy dzisiaj tak leniwy poranek, że stwierdziłam, że zostawię to tylko dla nas, nie będę tego pokazywać. Natomiast ja wstałam o godzinie 6:30, żeby zlokalizować, czy jest śnieg. Okazało się, że go nie ma, więc poszłam dalej spać. Pospaliśmy sobie chyba do jakiejś wpół do dziewiątej. Ale psy już chciały też iść na dwór, także no musiałam wstać, żeby je wypuścić. No i słuchajcie, robię sobie teraz pielęgnację, znaczy kończę robić pielęgnację, bo już zaczęłam, ale muszę jeszcze sobie nałożyć, tutaj mam taki kremik z filtrem. No i plan na dzisiaj mam taki, że chcę, żeby mój mąż mi zamontował karniszę, o której się już proszę od x czasu, więc mam nadzieję, że mi to ogarnie. No i muszę lecieć na zakupy spożywcze, w sensie do Turka, bo zachciało mi się, słuchajcie, sałatki śledziowej. Wczoraj mi znajoma kupiła śledzie, ale okazało się takie malutkie, więc no sałatki za bardzo z nich nie zrobię. A chcę zrobić sobie tą <clears throat> sałatkę z matiasów, tych słonych, z ogórkiem i cebulką i olejem. Także mam nadzieję, że u Turka mi się uda kupić właśnie te śledzie. No i jeszcze tak myślę ugotować rosółek. Chcę też iść na miasto zobaczyć, bo muszę skorzystać z tego, że mój mąż jest dzisiaj w domu i zostanie z dzieciakami, więc ja na spokojnie mogę sobie iść, zobaczyć, co tam w trawie piszczy. Więc mam nadzieję, że uda mi się to wszystko ogarnąć. Może jeszcze spotkam śnieg. <laughs> Zobaczymy. Także słuchajcie, robię pielęgnację, ogarniam się i zapraszam Was na nowy dzień z nami.
No i ja już jestem w drodze na zakupy. Musiałam zaczekać, aż Szymonek pójdzie na drzemkę, co by nie płakał, że idę. Także jak tylko zasnął, to ja się ubrałam i wyszłam. I muszę Wam powiedzieć, że ogólnie jest fajnie na dworze. Jak widzicie, świeci słoneczko, jest 1 stopień na plusie, ale jak zawieje wiatrem, to już nie jest aż tak przyjemnie. Także taką mamy pogodę dzisiaj. Wiecie, jak się przez okno patrzyło, to było zdecydowanie fajniej, a jak się weszło na dwór, to no już jest inaczej. Ale powiem Wam, że tutaj siedzi tyle rybaków, że to jest jakaś masakra. Zaraz Wam pokażę. Zobaczcie, tutaj panowie siedzą przez całą długość normalnie. O, sprzęty porozkładane. No więc powiem szczerze, że naprawdę na bogato. Nie chciałoby mi się siedzieć w taką pogodę, <laughs> serio. I jestem już w centrum i tak miałam iść tylko po ogórki, a wylądowałam <laughs> aż tutaj. Ale słuchajcie, korzystam z tego, że jestem sama i że mogę ewentualnie na spokojnie poprzymierzać rzeczy, które mnie interesują. Jak coś kupić, a jak nie, to wrócić i ponownym razem zrobić zakup. Także idziemy zobaczyć, co tutaj mają ciekawego. Słuchajcie, jestem właśnie w C&A i mierzę taką tuniczkę. Tylko nie wiem, czy to jest piżamkowa, czy taka do normalnego chodzenia. I ja mam tutaj rozmiar M. Strasznie mi się ona spodobała, bo ona jest taka misiowata. Tutaj gwiazdkę, jak widzicie, mamy srebrną. I kurczę, zastanawiam się, czy ją wziąć. Ona jest tutaj z kieszeniami, ale nie ma mniejszego rozmiaru. Najmniejszy jest tylko M. Także mam taką rozkminę, czy zostawić, czy zabrać. Jak myślicie? Powiem Wam, że jest naprawdę mega przyjemna. No i słuchajcie, okazało się jednak, że jest to nocna koszula taka z futrem, ale jej nie wzięłam, tylko na stronie już sobie obczaiłam, że jest rozmiar S i najlepsze jest to, że jest za 20 euro, a tutaj na sklepie za 26, także jak tylko dojdę do domu, to sobie od razu ją zamówię. A teraz idę jeszcze w poszukiwaniu mojej spódniczki, którą widziałam ostatnio, tylko kurczę, nie wiem, w którym sklepie. I idę do New Yorkera zobaczyć, bo mam nadzieję, że ona tam była. A jak nie, no to trudno. Lecę do domu. No i słuchajcie, znalazłam moją spódniczkę w New Yorkerze. Tak ona wygląda. Za chwilę idę ją przymierzyć. Mam nadzieję, że będzie rozmiar. No i słuchajcie, mamy to. Tak wygląda spódniczka. Ja mam tutaj rozmiar 34. Pani mi jeszcze wyszukała 36, ale wezmę to 34, bo mi się na maksa podoba. Jest mega wygodna, mega ładna. Może te buty do końca nie pasują, ale myślę, że jak założę czarne rajstopy, to będzie wyglądać idealnie. Także ja ją biorę. Jestem ciekawa, co myślicie o niej.
I moi drodzy, wracam już do domu, jest godzina 15, a nawet parę po, więc troszkę czasu mnie nie było, ale z zakupów jestem zadowolona, pomimo tego, że nie kupiłam tych śledzi, bo nie było, ale zamiast śledzi kupiłam sobie spódniczkę, także no na maksa się cieszę. Jak wysłałam do męża zdjęcie, to mi napisał fajny Turek, no bo do Turka miałam iść po te śledzie. Ale zamiast śledzi kupiłam kiełbasę, więc myślę, że będzie bardziej z tego zadowolony. Także zakupy udane. No a całą resztę Wam pokażę, jak dotrę do domu. Posłuchajcie, mam całe ręce czerwone, a nie mam rękawiczek, także no muszę się w końcu w nie wyposażyć, bo nie ma <coughs> za dobrze, także lecimy. I moi drodzy, jestem już w domu. Przyszłam się tutaj przytulić do grzejniczka. Co prawda z jednej strony mi ciepło, z drugiej zimno, więc siedzę przy grzejniku. No i pokażę Wam teraz całe moje zakupy, póki jeszcze Szymon śpi, Antoś tutaj przede mną jest. No i tak, pierwsze co, no to ta spódniczka. Tak ona wygląda. Powiem Wam, że jest przepiękna naprawdę. Szczególnie mi się podoba ten haft sweterkowy. Także powiem Wam szczerze, że nawet na każdą porę roku można ją założyć i będzie wyglądać spoko, nawet chyba na lato i będzie ok. Także taka spódniczka. I ona, słuchajcie, kosztowała 17 euro, także no wcale nie dużo. Także mamy spódniczkę zamiast śledzi. Kupiłam w Actionie Szymonkowi takie kapcioszki. Stwierdziłam, że one będą dla niego na Mikołaja, no bo słuchajcie, nie mam mu co za bardzo dać na tego Mikołaja. <clears throat> Nie wiem, co mogę takiemu dziecku <laughs> małemu kupić, bo oni tu wszystko mają. Także stwierdziłam, że kapciochy, jeżeli będą troszkę za duże, to po prostu mu tutaj na bokach, na końcach poszywam i będzie ok. Do tego kupiłam taką ładną torebeczkę też w Actionie. Dalej u Turka właśnie wzięłam jeszcze mleko, bo nam się skończyło. Bułkę tartą, bo mi się też ostatnio skończyła i zapomniałam kupić, więc jak teraz byłam, to od razu wzięłam. No i paczka kiełbasy śląskiej. Także myślę, że kiełbasa wygra zamiast śledzi. Natomiast byłam jeszcze w Kruidvacie i kupiłam 3 takie Mikołaje dla dzieciaków na Mikołaja.
Ja chcę Mikołaja.
Nie. Do tego jeszcze te karty.
Wow.
Kinder Cards i Kinder Candy. Także to są całe... Nie, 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 kochany. Antoś już tutaj chce się do tego dorwać. Nie ma, kochanie. Także to są moje całe zakupy. Ja idę to Nie, kochanie. Ja idę to teraz chować, pakować i robić tą moją sałatkę z tych śledzi, co po prostu mam w domu. Także lecimy.
No i sałateczka jest już gotowa. Co prawda jest jej tutaj malutko, ale na tego mojego pypcia jak znalazł. Jak widzicie, po sam brzeg wypełnione pudełeczko. Także je teraz zamykam i chowam do lodówki, to by przeszło smakami. Dajcie znać, czy lubicie takie sałatki, czy raczej nie bardzo. Ja uwielbiam. A najlepsze, moi drodzy, jest to, że tak, ja wyszłam, Szymon spał, ja przyszłam, Szymon spał, dopiero 5 minut temu wstał, także 4 godziny drzemki sobie zrobił, więc powiem Wam, że całkiem sporo. No i teraz zamiast obiadu to jemy torcik. O, macie dziecko imprezkę.
To jest tak.
No i słuchajcie, przyszedł czas na otwarcie kalendarzy i zobaczcie. Szymon, euforia totalna. Antoś tutaj swój cały warsztat ma. Czekaj, misiu. Czekaj, czekaj, rybko. Dzisiaj mamy który? Trzeci, tak? Czekajcie. Dobra, słuchajcie, szukamy trójki. Czekaj, czekaj, kotek. Tu mamy trójkę, znalazłam. Antoś, tutaj jest trójeczka, no. Proszę, otwieramy trójeczkę, proszę pana. I pod numerem 3, tak kochanie, mamy, słuchajcie, taką szyszunię. Proszę, szyszunię. Antoś, otwarłeś?
Jest.
O, Antoś już zjadł szyszunię. Nie tak rybka. Tak. Szyszunia. Tak?
Tak.
Smacznego?
Proszę.
Dziękuję. No a ja na swój kalendarz muszę jeszcze troszeczkę poczekać do przyszłego tygodnia.
No ale minie szybko. Powiem Wam, że jakoś w tym roku nie mam parcia na kalendarze, żeby mieć aż tyle. W tamtym roku było bardziej, w tym roku jest mniej, więc stwierdzam fakt, że chyba się zaczynam starzeć. <laughs> Nie wiem, dajcie znać, czy Wy macie jakieś kalendarze, czy też nie. W ogóle słuchajcie, Szymon jest taki czysty, bo jadł przed chwilą jeszcze resztkę tego tortu, dlatego <laughs> tu cała broda upaprana. A niestety na czole zrobił sobie dzisiaj kuku. Nie zauważyłam, że stał ze mną i delikatnie mu się oberwało, także mam nadzieję tylko, że mu się szybko to zagoi, bo nie wygląda to za fajnie. Będzie guz, jak nie wiem. No ale trudno, no nic się nie zrobi, jak to mój mąż stwierdził, nie pierwszy, nie ostatni raz, aczkolwiek ja mam nadzieję, że pierwszy i właśnie ostatni. Jeszcze, słuchajcie, muszę lecieć chyba do sklepu, bo okazało się, że mój mąż wczoraj zamiast pampersów kupił pieluchomajtki dla Szymona i są troszeczkę za duże, więc musimy... Co ty tu puściłeś? Antoś! Więc musimy, a czy musimy, muszę iść po normalne pampersy. Ogólnie to wiecie, nie byłoby problemu z tymi pieluchomajtkami, gdyby były one mniejsze. A one są dla Szymona troszkę za duże. Wiecie, jakby pampers był większy, no to go przyciągnę tutaj w pasie i będzie ok, a niestety tych majtek nie. I jak się załatwia, to mu bokami troszkę to wszystko wylatuje. No a ja, wiecie, nie wezmę taśmy i nie przykleję, wiecie, dookoła. Także no, muszę lecieć po pieluchomajtki, ale słuchajcie, padać zaczyna śnieg! Nie wiem, czy to zobaczycie, ale super, yeah! <laughs> Doczekałam się, o ja, ale fajnie! Uhu. I słuchajcie, ja jestem mistrzostwo, jeszcze dobrze jej nie zrobiłam tej sałatki, a już ją tutaj zaczęłam jeść. Troszkę spróbowałam i przyszłam sobie dołożyć jeszcze dokładkę, bo słuchajcie, mam taką chętkę na nią, że to jest jakaś masakra. Także stwierdziłam, że nie będę czekać, tylko od razu jem, póki mam ochotę. Zobaczcie na tego słodziaczka tutaj, mojego kochanego. Jak on, słuchajcie, świetnie wygląda w tej piżamie. W ogóle muszę tą piżamę jeszcze jedną w Primarku kupić. Bo jest super. Ona jest i od góry odpinana, i od dołu, to co Wam mówiłam. A jeżeli ktoś nie oglądał filmu, to Wam mówię, tak? Także powiem Wam, że naprawdę jest świetna. No a ja biorę się teraz za mojego śledzika wyczekiwanego.
I patrzcie, cały czas sobie pruszy. Tutaj już widać biały nalot. Powiem Wam, ciekawa, czy zostanie do rana, czy też nie. Fajnie by było, jakby rano było troszkę napruszone. Psy by miały zabawę. No i Antoś tak samo, <laughs> także trzymam kciuki, że będzie jeszcze rano troszkę tego śniegu. W ogóle mój mąż miał mi dzisiaj przykręcić karnisze, bo potrzebuje tutaj do okna, ale stwierdził, że zrobi to jutro, także zobaczymy. Mam nadzieję, że... Szymcio! Zobaczcie, jak się kłóci. Halo? <laughs> Jak siedzą. Słuchajcie, siedzą, oglądają bajkę, a Szymon nie chce bajki, tylko chce lala. I krzyczy na Antosia, że ma mu przełączyć. Także powiem Wam, że czasami jest z nimi kosmos. A ja przyszłam sobie już do łazienki, jest godzina 19:20, także robię demakijaż. I ostatnio bardzo do demakijażu polubiłam te masełka z The Body Shop i tą wersję rumiankową i jeszcze teraz, co wyszła ta druga, ta nowa, kurczę, nie pamiętam jaka to jest, ale też jest jakoś niebieska. Także naprawdę te masełka są świetne, jeżeli chcecie spróbować, to nawet są takie malutkie próbeczki w sklepie, więc możecie sobie kupić na przetestowanie. U mnie się naprawdę sprawdza super, tak wiecie, fajnie, delikatnie pachnie. Tak wygląda w środku i tutaj jest ile? Gramatura 20 ml. Także no na troszeczkę Wam starczy. Ja ostatnio to dałam czekajcie, od mojego męża brata żonie. O. I nie wiem, czy je używa, czy nie używa, ale dałam. Mam nadzieję, że się sprawdza. <laughs> Także ja, słuchajcie, robię sobie teraz szybciutko demakijaż. I powiem Wam, że muszę sobie zamówić tą piżamkę z C&A. Ja jeszcze jej nie zamówiłam, ale pokazywałam mojemu mężowi. Nic mi nie powiedział, także jutro sobie ją zamówię. Ogólnie powiem Wam, że w C&A są fajne piżamki. Natomiast muszę iść do Primarka i zobaczyć, jakie oni tam mają. Mam nadzieję, że Was teraz nie będę straszyć. Ale właśnie muszę iść zobaczyć, jakie oni tam mają, bo oni też czasami w fajnej cenie mają fajne te piżamy. W ogóle dzisiaj na sam koniec, jak już wracałam do domu, weszłam do Primaniego i w kolekcji są bardzo ładne sukienki. Mogą być świąteczne, mogą być sylwestrowe, one nie są, wiecie, żadne błyszczące. Są takie proste, czarne na ramionczka z takimi falami, falbanami, nie falami. Tak jakby ze współpracą z Rita Ora pisało. Także no, może bym musiała podejść i zobaczyć, co oni tam fajnego mają. Może bym jeszcze coś na święta ciekawego znalazła, bo i tak muszę do tej spódniczki, co ją dzisiaj kupiłam. Jestem z niej na maksa, słuchajcie, zadowolona. Mojej mamie jej pokazałam, ona mówi, ty nie lubisz chodzić w spódniczkach, <laughs> ale słuchajcie, naprawdę chyba się starzeję, że właśnie zdecydowałam się na taką spódniczkę. Ale muszę do niej poszukać teraz Góry. Także nie wiem, albo jakąś koszulkę znajdę, albo jakąś koszulę, nie wiem, cokolwiek zobaczymy. Co będzie fajnego. Mimo, wiecie, musi coś wpaść w oko. Ja nie jestem taką osobą, która idzie z trendami. O, bo takie coś jest, to ja to muszę mieć. Nie. Czasami się ze mnie śmieją, Boże, jak ty wyglądasz. Słuchajcie, ja wyglądam tak, jak i ubieram się w to, w czym się dobrze czuję. Moje dziecko już stoi pod drzwiami, także ja się idę ogarniać. No i będę się z Wami żegnać. Mam nadzieję, że vlogmas Wam się spodoba. Taki kolejny, luźny, domowy, troszeczkę wyjściowy. No i widzimy się już jutro. Trzymajcie się, buziaki, pa pa.